Marta Madejska i Marcin Kupczyk w studiu Radia Fiat.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dobry dzień.
Dzień dobry.
Bardzo dobry, dzień dobry.
I chyba dobry czas dla was, jeżeli mogę powiedzieć o was wy.
Tak, bardzo dobry czas, bo my właśnie w tym czasie adwentowym spełniliśmy takie nasze skryte marzenie, żeby zaśpiewać razem i to nam się udało i zaśpiewaliśmy adwentową piosenkę.
Duet marzeń napisałaś, o ile pamiętam.
Taki duet marzeń, dokładnie. Tak, tak. I to nam się udało i dlatego uważamy, że to jest bardzo dobry czas, prawda, Marcinie?
No,
Cóż teraz Marcin ma powiedzieć? <laughs>
spełniają się pewne marzenia, ale to jest, myślę, takie też naturalne chyba. No, Pan Bóg zna pragnienia naszych serc i je po prostu spełnia. I to jest piękne.
O.
Akurat w takim czasie.
No tak, ale te, te pragnienia serc, kiedy je przed Bogiem wypowiadasz, one się wtedy spełniają, bo tak czasami to możemy je trzymać w ukryciu, sami przed sobą nawet. Bywają takie talenty.
Tak, tak, dokładnie. I czasami tak jest, że rzeczywiście nawet nie zdajemy sobie sprawy z tego, że coś jest naszym marzeniem albo pragnieniem naszego serca, ale tutaj muszę powiedzieć, że jasno wiedzieliśmy z Marcinem, odkąd zaczęliśmy śpiewać razem, odkąd Agnieszka Fiuk zaprosiła mnie do projektu Pieśń nad Pieśniami, pozdrawiamy serdecznie Agnieszkę, to już wtedy wiedziałam, że rzeczywiście zazdrościłam bardzo tych ich duetów, tego tanga przede wszystkim, prawda, Marcin?
Tak.
Ja zawsze mówię, nawet kiedyś poprosiłam Agnieszkę, czy mogę chociaż na próbie zaśpiewać z Marcinem to tango, bo to jest takie porywające i też miałam takie marzenie, żeby Marcina poprosić o, o duet i Marcin się zgodził.
No i piękna wyszła taka y, historia, ale też, też <laughs> historia z happy endem, ale też coś, czym możecie się dzielić z innymi, bo to jest bardzo piękny, muzyczny kawałek, z którym przyszliście jak z prezentem w czasie Adwentu.
Historia. Z happy endem.
Trochę tak i też y, chcę powiedzieć, że bardzo piękne jest to, jak y, Marcin z Olą chcieli podzielić się swoim oczekiwaniem i te wszystkie osoby, które brały udział w teledysku, który zrealizował Darek, ale tutaj y, Darek Madejski, mój mąż, pozdrawiamy również, to, że właśnie i Ola z Marcinem zechcieli się podzielić swoim oczekiwaniem, dać świadectwo tego oczekiwania i Michał z Oliwią i e, moja babcia wzięła też udział, także
Darek Madejski, mąż twój.
Babcia jest genialna. Babcię ja bardzo serdecznie chcę pozdrowić, bo ona łamie serca, naprawdę.
Babcia Marysia.
Ale tak, tak pięknie,
będzie jej bardzo miło.
Że łamie
naprawdę.
Że
Łamie
serca, czy że, <laughs> czy
ładnie,
serca.
że pozdrowienia?
że pozdrowienia, ale w ogóle bardzo jest babci miło i to jest taki też dobry czas, bo rzeczywiście jak ktoś jest w domu długo sam i to że naprawdę czeka na, te, na to spotkanie, na te wnuki, na te dzieci.
<laughs> Mhm. No i to myślę, że to też jest taki fajny teraz moment, nie, że my to światełko przekazujemy dalej.
Właśnie, to jest niesamowite i chcę powiedzieć, że Darek to wymyślił genialnie, uważam, i świetna też rola tutaj księdza yy, bardzo, bardzo w ogóle wpasował się w ten temat i muszę powiedzieć też, że rozmawiał ze mną mój znajomy ksiądz, taki młody też i mówi, wiesz, najbardziej wzruszające dla mnie było, że ten ksiądz idzie i patrzy i to światełko na niego też czeka, że o nim też ludzie
Sebastiana Koseckiego pozdrawiamy, tak.
Mm.
pamiętają, no bo wiemy jak jest teraz, prawda? A księża też potrzebują właśnie tego wsparcia, tego, żeby im też zanieść Jezusa. On tego tym pięknie powiedział, że ja sama jestem wzruszona i cieszę się, że, że takie przesłanie też ta piosenka ma i ten teledysk.
Mm.
Tak, ja sobie tak myślę, że z takiego życia My dużo mówimy o Panu Bogu, ale bywają takie momenty, że my sami też potrzebujemy być jednak zewangelizowani. I to jest fajne, nie? Że, że, że to cały czas jest taki obieg. Wypuszczasz, tutaj wraca. I, no i fajnie, że są te momenty, kiedy właśnie wraca, nie?
Mhm. Wracaj, tak jak Marta mówi, jest potrzebne. Jesteśmy stworzeni do życia we wspólnotach. Często kapłani zostają, księża zostają sami tak naprawdę, tak? Zamykają się drzwi plebanii wieczorem przez wiele, wiele godzin, a czasami dni może nikogo w pobliżu nie być, a to jest o tym, że ksiądz jest częścią wspólnoty parafialnej choćby. To nie jest rozłączne.
Mhm. Mhm. Tak to zostało odebrane i cieszę się bardzo, że rzeczywiście miało to taki głębszy wymiar i głębszy sens.
Teraz myślę, jest czas na to, żebyśmy posłuchali piosenki, tego utworu, o którym mówimy. Piękny tytuł, Oczekuję Cię. Marta, napisałaś słowa.
Tak, napisałam słowa tej piosenki już parę lat temu w takiej szkole uwielbienia C S M pod okiem kompozytorów, autorów tekstu, którzy mnie tego uczyli. I rzeczywiście to była taka moja piosenka, pierwsza piosenka, z której byłam właśnie tam bardzo zadowolona. Musiała trochę odczekać i czekała właśnie na ten duet chyba teraz.
Mhm. Wy, wy, wyczekiwana.
Na ten czas. <laughs> Wyczekiwana.
<laughs> Wyczekiwana. Słowa, muzyka i wokal to ty, Marcin, śpiewasz?
Ja tam w zasadzie tylko jestem taki doklejony troszeczkę, ale, ale, ale
No błagam cię.
Teraz to powiedziałeś po prostu cudownie.
rzeczywiście, ale rzeczywiście tak, tak, dołączam się do, do talentu Marty.
Nie wiem, co, co będzie z tobą, jak z Martą wyjdziecie z radia.
Ja się zastanawiam, ja się zastanawiam, ile tam jeszcze Marta chowasz w szufladzie tych, tych takich perełek.
Bardzo dużo. Bardzo dużo. Ja bardzo dużo mam różnych rzeczy i już
Ale czy one wszystkie czekają trzy lata? Albo...
czasami czekają długo, no ta, a czasami krótko, a czasami to jest rzeczywiście taki moment, który robimy, przygotowujemy.
A czasami?
No chcę tutaj powiedzieć o tym, jeśli mogę jeszcze a propos autorów, ponieważ wiadomo, um, tak, linia melodyczna, muzyka i tekst właśnie to tak, to mogę się tutaj przyznać do tego autorstwa, natomiast piękną aranżację, taką orkiestrową, która chwyta za serce, zrobił Daniel Pomorski, nasz częstochowski, wybitny muzyk, uważam naprawdę multiinstrumentalista, ale też właśnie jak widać ma taki zmysł też kompozytorski i aranżacyjny.
Możesz, możesz, czy mów o wszystkich.
No i oczywiście zagrał też Filip Filipski, bardzo delikatnie, tak, to nawet można powiedzieć taki delikatny rytm, do tego dodał taki smaczek, a zrealizował i wyprodukował w studiu Edycji Świętego Pawła Michał Trąbski.
Perkusja. Też, też pozdrawiamy edycję. W ogóle wszystkich, którzy tutaj zostali wymienieni, może pominięci, też nie wiem, czy wszystkich wymieniłaś już, których chcesz pozdrowić.
Bardzo. Wydaje mi się, że Wydaje mi się, że wszystkich na czele oczywiście z moim mężem Dariuszem, który jest po prostu zawsze takim głównym później motorem wszystkich działań. Także to rzeczywiście tak.
Nagrania, tutaj jeszcze wrócimy, jak o Darku mowa, tak, do klipu, zostały wykonane też w miejscach, do których zostaliście wpuszczeni i którym też dziękujecie.
Bardzo dziękujemy, tak. Parafii z Zawiercia, ale przepraszam, chyba Królowej Polski nie do końca pamiętam.
Tak,
Tak, tak,
<laughs> Bo ta...
Najświętszej Marii Panny Królowej Polski.
tak.
Ja jestem taka mądra, bo, bo sięgam do ściągi.
Tak, bardzo dziękujemy. Tak, bardzo dziękujemy. Właśnie tam Darek pojechał właśnie y, nagrać Sceny z księdzem Sebastianem oraz w Filharmonii Częstochowskiej również udało nam się nagrać właśnie wszystkie sceny z Marcinem, także to było też duże przeżycie dla nas.
Dla mnie ogromne, bo byłem w tym miejscu pierwszy raz i zrobiło na mnie ogromne wrażenie. Ta sala prób, tak? No, no niesamowite, niesamowite.
A mówisz o sali prób, nie o samej filharmonii. Czy byłeś?
O sali prób, bo w Filharmonii już bywałem, tak, ale nigdy za kulisami.
Trochę się przestraszyłam.
No właśnie, dokładnie.
Czasami moja córka mi dokucza, bo ona regularnie w zasadzie występuje na deskach Filharmonii. Mówi, tata, już wszędzie wystąpiłeś, gdzie, gdzie byłam ja, ale w Filharmonii jeszcze nie. I tak do, dogryza mi, że jeszcze na deskach nie stałem nigdy, ale...
Motywuje bardziej, tak? Może
No dobrze, niech będzie, że motywuje.
tam zaraz dogryza.
Może kiedyś.
Ale rzeczywiście chcę powiedzieć jeszcze tylko, że, że to jest to tutaj córka, tutaj mąż, ale też nasze rodziny bardzo tutaj wspierają ten projekt. Bardzo dziękujemy panu Andrzejowi Kupczykowi też za wsparcie takie finansowe tego projektu. To była duża pomoc dla nas. Moi rodzice pomagali nam ogarniać dzieciaki przy nagrywaniu klipu z babcią, także rzeczywiście i bardzo dziękuję dzieciakom, mojemu rodzeństwu, że rzeczywiście oni zawsze wchodzą w każdy nasz projekt bardzo chętnie, radośnie. Jestem bardzo wdzięczna wszystkim, którzy rzeczywiście się do niego przyczynili.
To pozdrawiamy ich bardzo serdecznie wszystkich z tego miejsca. Ja teraz chciałam was zapytać, was razem, ale tak naprawdę każdego z was z osobna, jak na ten adwent, w który przeżywamy, wpłynęła ta piosenka, to, że ją teraz przygotowywaliście. Jak to, Marcin, w twoim przypadku jest?
Dobrze jest wspomnieć, że jestem katechetą, czyli czynnie pracuję w szkole i co roku ten temat omawiam z całą szkołą w zasadzie. No i to, co ja, jakby jaką prawdą ja żyję, że no, no nie tyle przygotowujemy się do świąt Bożego Narodzenia, jest to piękna, na pewno piękny czas, uroczy, pełen też takiego ciepła, życzliwości, to wszystko, co nam niesie czas Bożego Narodzenia, natomiast no jakby uświadamiam, że my oczekujemy całe życie nasze z Adwentem. I ja staram się tak też żyć, że nie chciałbym, żeby mnie kiedyś Pan Jezus zaskoczył. I niedawno y, właśnie zacząłem się trochę bawić w takie grafiki. Wrzuciłem na Facebooka taką grafikę z takim pytaniem, a co gdyby przyszedł dzisiaj? I taki dla mnie jest adwent. Więc ta pieśń, te słowa, że oczekuję Cię, nie, żebyś był tym światłem na mojej drodze. No ja się bardzo utożsamiam z tymi słowami. I tak jak mówię, no dla mnie adwent to w zasadzie już trwa cały rok i mam nadzieję, że tak już zostanie. Że chcę cały czas czuwać, oczekiwać i być przygotowanym.
Marta, a co by się stało, gdyby przyszedł dzisiaj?
Mhm.
Jaka jest twoja reakcja na takie pytanie?
Mhm.
Oliwę masz, oliwę?
<laughs> Czy mam oliwę?
<laughs>
Właśnie. To jest dobrze. Byłam wczoraj po oliwie.
Najpierw o lampę za <laughs> zapytaj.
<laughs> No, dokładnie. O lampę i oliwę. Tak, byłoby, ja myślę, że byłoby pięknie. Ja lubię niespodzianki i lubię takie właśnie dobre spotkania. Także tak jak Marcin mówi, my czekamy całe życie i trochę ta piosenka o tym jest, że ja sobie pozwoliłam napisać takie słowa, nie czekaj do pasterki już teraz, wołaj przyjdź Jezu przyjdź. I rzeczywiście chodzi o to, żeby czuwać cały czas.
Nie czekaj do pasterki i po pasterce nie przestań wołać.
O właśnie, tak.
Dokładnie, dokładnie tak. Żeby to wołanie było w nas i że często my też mamy taką postawę, że nie widzimy tego Pana Boga obok, że tak jak czasami psalmiści też różną gamę mają uczuć, my też i, i stąd te słowa nie omijaj mnie, wiadomo, że Pan Bóg nas nie ominie, jeśli chodzi o to, żebyśmy my Go zauważyli, że idzie koło nas i że chce z nami być i do nas przyjść już teraz, żebyśmy mogli już teraz ogłaszać Jego Królestwo tutaj na ziemi i już teraz żyć obecnością, w obecności z Nim, w łączności z Nim, dzięki Eucharystii, dzięki modlitwie, dzięki właśnie sakramentom, odwiedzaniu Go w kaplicy adoracji. No, powiem szczerze, że rzeczywiście ta piosenka, nagranie tej piosenki też moje myśli skierowało ku w ogóle adwentowi.
Także sama sobie zrobiłaś taki adwentowy prezent.
Taki sobie zrobiłam.
A co?
A co?
To czekamy, Marta, na kolejne twoje prezenty.
<laughs>
Marcin pytał o to, co trzymasz w szufladach.
Uhu.
Rozumiem, że też trochę z tęsknotą za tym, <laughs> że niektóre kawałki zrobicie razem.
No, bardzo chętnie. Tutaj jakby mam nadzieję, że nasza współpraca się nie kończy, a zaczyna.
Mm, A Darek stanie się w ogóle mistrzem klipów wideo.
O, Darek to jest. U nas w rodzinie jest takie...
Darek to ma tyle jeszcze talentów, myślę, nieodkrytych.
O tak, o tak, o tak. On nie wie, co, co robić już ze sobą, <laughs> naprawdę. Nie, rzeczywiście mamy u nas w rodzinie takie powiedzenie, bo Darek to jest Darek.
Darek
Darek ogarnie.
Darek ogarnie.
Darek to zrobi.
też jest pewnie przygotowany i też woła Maranatha.
Oczywiście.
Pięknie wam dziękuję za to spotkanie.
Ja bym jeszcze może jedną rzecz tylko dopowiedział, że w tym czasie takim radosnym oczekiwania na kolejną płytę Marty Madejskiej możemy oczywiście no, delektować się dźwiękami płyty, która już jest obecna na rynku.
A proszę cię bardzo.
Marcin, no i prawda, jak tu nie lubić tego człowieka?
No.
No naprawdę nie da się.
A Radio Fiat gra tę płytę.
Bardzo się cieszę, bardzo nam jest miło z kolegami.
I kolejną też będzie.
O.
Super. To jest, to jest motywacja.
Bardzo dziękuję, Marta Madejska i Marcin Kupczyk. Pięknie wam dziękuję za spotkanie.
<laughs> Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.